Ten psalm jest dla oczyszczenia serca i myśli. Prośba o wskazanie drogi do prawdy. Oczyść mnie, Panie, i wypróbuj mnie, a zobaczysz, że moje serce należy tylko do Ciebie. Psalm, który otwiera drogę do czystości i Bożego prowadzenia. Drodzy bracia i siostry, otwieramy dziś z wami psalm, który jak zwierciadło duszy odzwierciedla pragnienie czystości, prawdy, Bożego prowadzenia. Psalm dwadzieścia pięć jest modlitwą szczerego serca, modlitwą osoby, która staje przed Bogiem z otwartą duszą i mówi: wypróbuj mnie, Panie, i zobacz moje intencje. Żyjemy w świecie, w którym prawda jest zamarzana, gdzie prawda zastępuje zysk, a ludzkie serce coraz bardziej wypełnia strach i próżność. Ale Psalm dwadzieścia pięć jest wołaniem duszy spragnionej Bożej prawdy. Przeczytajmy go razem. Zanim zaczniesz, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania i Bożego błogosławieństwa. Tekst psalmu. Osądź mnie, Panie, bo chodziłem w prawości. I ufając Panu, nie zachwiałem się. Wypróbuj mnie, Panie, i wypróbuj mnie. Roztop moje wnętrze i moje serce. Albowiem miłosierdzie Twoje jest przed oczyma moimi. A ja chodziłem w prawdzie Twojej. Nie zasiadałem z ludźmi podstępnymi. Ani nie będę zasiadał z podstępnymi. Nienawidziłem zgromadzenia niegodziwców. I z niegodziwcami nie będę zasiadał. Umywam ręce w niewinności. I obchodzę Twój ołtarz, Panie, aby krzyczeć głosem chwały i opowiadać o wszystkich Twoich cudach. Panie, umiłowałem mieszkanie Twego domu i mieszkanie Twej chwały. Nie niszcz mojej duszy z grzesznikami i mojego życia z krwiożercami, którzy mają niegodziwość w swoich rękach, a ich prawica jest pełna chciwości. I chodzę w mojej prawości. Wybaw mnie i zmiłuj się nade mną. Moja stopa stoi na prostej ścieżce. W zgromadzeniu będę błogosławił Pana. Moi drodzy, zwróćcie uwagę na pierwsze słowa tego psalmu: osądź mnie, Panie. Ilu z nas może powiedzieć to Bogu ze śmiałością? Nie, nie patrz na mnie, nie odwróć oblicza Twego, ale dokładnie, osądź mnie. Jest to głos czystego serca, które nie ukrywa się, nie usprawiedliwia, ale stoi przed Bogiem, wiedząc, że jeśli zostanie zganione, będzie to z miłości. Dawid nie mówi tutaj, że jest doskonały, ale prosi o próbę. Wypróbuj mnie, roztop moje wnętrze.
Chce, aby Bóg wypróbował głębi jego duszy, aby to, co prawdziwe, pozostało, a wszystko, co złe, zniknęło w ogniu Bożej prawdy. To odważna modlitwa, nie tylko prośba o przebaczenie, ale prośba o oczyszczenie poprzez próbę. I właśnie do tego jesteśmy wezwani jako chrześcijanie, nie tylko do unikania zła, ale do pozwalania Bogu na przemianę nas od wewnątrz. Dawid dalej oddziela się od złego świata. Nie zasiadałem z ludźmi fałszu, nienawidziłem zgromadzenia niegodziwców. To nie jest arogancja. Jest to dojrzała duchowa decyzja, by nie stać się częścią ciemności, nawet jeśli wydaje się to opłacalne, zabawne lub wygodne. Żyjemy w świecie, w którym pójście na kompromis z własnym sumieniem jest często usprawiedliwiane stwierdzeniem: wszyscy tak robią. Ale sprawiedliwy człowiek, taki jak Dawid, wybiera nie popularność, ale czystość. Mówi: obmywam ręce w niewinności i obchodzę Twój ołtarz. Jest to obraz głębokiego wewnętrznego przygotowania. Kiedy przychodzimy do Boga, nie z ostentacyjną modlitwą, nie z obłudną ofiarą, ale z umytymi, czystymi rękami, stajemy się godni dotknąć świętości. To wtedy nasz głos uwielbienia zostanie usłyszany, to wtedy nasze świadectwo o Bożych cudach nabierze mocy. Dawid mówi: umiłowałem mieszkanie domu Twego. Co to znaczy? Nie mówi, że po prostu przychodzi do świątyni, uwielbia przebywać w Bożej obecności. Tęskni za społecznością, tęskni za słowem, tęskni za chwałą Boga bardziej niż za chwałą człowieka. A oto punkt kulminacyjny: lecz ja chodzę w prawości mojej, wybaw mnie i zmiłuj się nade mną. Nawet człowiek, który szuka prawdy, prosi o miłosierdzie. Ponieważ prawość nie jest pychą, jest ścieżką. A każdy, kto kroczy tą ścieżką, wie, że bez Bożego miłosierdzia wszyscy z niej spadniemy. Przyjaciele, niech ta modlitwa Dawida stanie się naszą modlitwą. Niech zainspiruje nas do tego, byśmy nie bali się być wystawieni na próbę przez Boga, byśmy nie ukrywali naszych serc przed Jego światłem, byśmy nie szukali schronienia pośród niegodziwców, ale byśmy stanęli z czystymi rękami przed Jego ołtarzem, by błogosławić Go w zgromadzeniu sprawiedliwych. Moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie, kiedy otwieramy Psalm dwadzieścia pięć, konfrontujemy się nie tylko ze słowami modlitwy, ale z wyznaniem dojrzałej duszy, która tęskni nie tylko za przebaczeniem, ale za Bożą prawdą, Bożą uczciwością, Bożą czystością. Słyszymy tu jedną z najbardziej szczerych próśb do Boga: przetestuj mnie, Panie. Nie chroń mnie, nie nagradzaj mnie, nie wybawiaj mnie od moich wrogów, ale wypróbuj mnie. To nie jest zwykła modlitwa. Jest to głos wierzącego, który nie szuka już pocieszenia, ale szuka prawdy, który nie ukrywa się już przed światłem, ale wychodzi do niego, nawet we łzach. Dawid nie prosi o łatwe życie. Prosi Boga, aby wszedł w jego istotę i tam, w głębi, sprawdził, czy jego motywy są prawdziwe, czy jego motywy są czyste, czy gdzieś w cieniu jest coś, co należy wydobyć na światło dzienne.
Pozwolenie Bogu na zbadanie serca jest krokiem wielkiej odwagi. I jest to krok, który każdy z nas musi podjąć. W naszych czasach, gdy nawet uczucia stały się przedmiotem handlu, gdy uczciwość jest rzadkością, a szczerość uważana jest za naiwność, Bóg wciąż szuka serc, które są gotowe powiedzieć: osądź mnie, Panie. Ale jak często prosimy, chroń mnie przed moimi wrogami, a jak rzadko prosimy, osądź mnie, Panie. Bez osądu nie będzie oczyszczenia. Bez światła nie będzie wzrostu. Dawid nie był bez winy. Ale wiedział, że tak długo, jak był uczciwy przed Bogiem, tak długo, jak nie bał się nagany, pozostawał na ścieżce prawdy. Drodzy, dzisiaj potrzebujemy nie tylko religijności, ale rewizji serca. Nie rytualnej świętości, ale prawdziwego oczyszczenia. Jeśli bowiem motywy nie są oczyszczone, czyny nie będą niezłomne. Przez pewien czas możemy udawać, że jesteśmy dobrzy, ale tylko Pan może uczynić serce nowym. Dawid mówi, umywam ręce w niewinności. Nie jest to fizyczne obmycie, jest to symbol pragnienia bycia czystym nie tylko przed ludźmi, ale także przed Bogiem. Kiedy Dawid okrąża ołtarz, czyni to z uwielbieniem. Dlaczego? Ponieważ ten, kto jest testowany i oczyszczany, nie boi się Bożego ognia. Rozumie, to nie jest ogień zniszczenia, to jest ogień oczyszczenia. Kiedy przechodzisz przez próbę i nie jesteś zatwardziały, ale upokorzony, wtedy wzrastasz. Wtedy twoja dusza staje się zdolna do przyjmowania więcej od Boga. Bo tylko oczyszczone serce może otrzymać Jego przewodnictwo. Kiedy modlisz się, prowadź mnie, Panie, bądź przygotowany na to, że pierwszą rzeczą, jaką On zrobi, będzie oczyszczenie cię. Nie poprowadzi cię nową ścieżką, dopóki nosisz w sobie stary zaczyn, starą urazę, stare wzorce, które zwykłeś nazywać charakterem. On kocha cię zbyt mocno, by pozostawić cię takim, jakim jesteś. Prowadzi cię, ale najpierw cię oczyszcza. To nie jest kara. To jest przygotowanie. Bóg nie da broni komuś, kto nie wie, jak ją trzymać. Nie da mądrości tym, którzy jeszcze nie nauczyli się milczeć. Nie wyjawi tajemnic tym, którzy uciekają od światła. Dawid modli się, osądź mnie. Przetestuj mnie. Oczyść mnie. Taka jest formuła dojrzałego chrześcijaństwa. Nie daj, nie zbaw, ale zmień mnie, Panie. I o to właśnie chodzi w dwudziestym piątym psalmie.
Nie chodzi o pomoc z zewnątrz. Chodzi o oczyszczenie od wewnątrz. A kiedy to się stanie, ścieżka staje się prosta. Ponieważ serce nie jest już zdezorientowane. Ponieważ oczy nie widzą już wyraźnie. Ponieważ dusza nie kieruje się już opinią tłumu. Niech każdy z nas powie dziś: Panie, nie boję się Twego światła. Nie uciekam przed Twoim spojrzeniem. Stoję przed Tobą z otwartym sercem. Oczyść mnie. Osądź mnie. Przetestuj mnie. A potem prowadź mnie swoją drogą. Kiedy Dawid mówi, chodzę w mojej prawości, nie twierdzi, że jego prawość jest tytułem, ale mówi o niej jako o wyborze, którego dokonuje każdego dnia. Nie urodził się święty. On wybrał tę ścieżkę. Zrozumiał, że bycie nienagannym oznacza oddzielenie się od tego, co fałszywe, nieczyste i przyjemne tylko dla ciała. Mówi, nie siadam z ludźmi, którzy są podstępni. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ nasze otoczenie nas kształtuje. Możesz nie być zaangażowany w ich sprawy, ale jeśli siedzisz wśród tych, którzy sieją kłamstwa, prędzej czy później wątpliwości wkradną się do twojego serca. Dlatego Dawid unika tych spotkań. Nie wynika to z pychy. Wynika to ze zrozumienia duchowej higieny. Nie możemy chwalić Boga czystymi ustami i jednocześnie śmiać się z grzechu w towarzystwie bezprawia. Duchowa czystość nie jest po prostu odrzuceniem zła. To wewnętrzna niezgoda na nie. To moment, w którym wstajesz i odchodzisz, nawet jeśli wszyscy inni zostają. To wtedy tracisz przyjaciół, ale zachowujesz spokój. To wtedy, gdy jesteś uważany za dziwaka, ale Pan nazywa cię swoim. Dawid kocha dom Boży. Umiłowałem mieszkanie domu Twego, mówi. Nie szuka miejsca, w którym mógłby ukryć się przed Bogiem. Szuka miejsca, w którym może być bliżej Niego. Kiedy dusza jest naprawdę oczyszczona, jest przyciągana do Bożej obecności jak kwiat do światła. Nie ukrywa się. Nie unika. Nie boi się. Ponieważ nie ma nic do ukrycia. Chce być z tym, który nadaje sens wszystkiemu. I chce, by inni wiedzieli, jaki on jest. Dlatego Dawid mówi, opowiem o wszystkich Twoich cudach. Prawdziwa czystość nie zamyka się w sobie. Przynosi światło innym. Nie przechwała się cnotami, ale świadczy o wielkim miłosierdziu Boga. Nie mówi, patrzcie, jak jestem dobry, ale patrzcie, jak Bóg mnie oczyścił. Ale nawet po tym Dawid mówi, zmiłuj się nade mną.
Dlaczego? Ponieważ wie, że bez miłosierdzia wszystko inne jest niczym. Bez łaski nawet najbardziej honorowe życie jest tylko iluzją. Dawid nie polega na swoich czynach. Nie polega na własnych dobrych uczynkach. Zdaje sobie sprawę, że wszystko, co ma, to łaska Boża. Chodzi więc w czystości, ale ufa łasce. Przyjaciele, to jest serce, które podoba się Bogu. Niezadufane w sobie, niechełpliwe, niearoganckie, ale czyste i pokorne. Mocne, ale zależne. Ufające nie sobie, ale Panu. Do tego wzywa nas dwudziesty piąty psalm. Do życia w prawdzie, ale trzymania się łaski. Być uczciwym, ale nie osądzać. Oddzielać się od kłamstwa, ale nie tracić miłości. Aby stać mocno, ale zawsze pamiętać, bez łaski jestem niczym. Pan mówi dziś do ciebie tak, jak kiedyś do Dawida. Szuka w tobie nie tylko wiary, ale i czystości. Nie tylko wiedzy, ale i posłuszeństwa. Nie tylko modlitwy, ale chodzenia. A jeśli powiesz, Panie, nie jestem jak Dawid. Jestem w błędzie. Jestem słaby, wiedz, że właśnie takich ludzi On przyjmuje. On nie powołuje doskonałych. On powołuje pokornych. A jeśli jesteś dziś gotowy powiedzieć, nie jestem doskonały, ale chcę iść tą ścieżką. Chcę być prawdziwy. Chcę być czysty. Chcę, byś był moją prawdą, to Psalm dwadzieścia pięć jest twoją pieśnią. Powtarzaj go. Módl się nim. Żyj nim. A Pan, który bada serca, da ci zarówno siłę i pocieszenie, jak i swoje przewodnictwo. Ostatnie wersy psalmu brzmią jak stwierdzenie: moja stopa stoi na prostej ścieżce. Nie ma tu żadnych wątpliwości. Nie ma tu strachu. Jest tu pewność, która nie wynika z samego siebie, ale z obecności Boga. Dlatego chcę cię zapytać, drogi bracie, droga siostro, czy stoisz, czy już usiadłeś? A może zawróciłeś? A może poszedłeś okrężną drogą, zmęczony walką? Dawid mówi, stoję. Nie mówi, że już doszedł, nie mówi, że zakończył podróż, mówi, że stoi. To jest obraz chrześcijanina w walce. Nie uciekającego. Nie ukrywa się. Ale stoi. Ponieważ wie, kto jest blisko. Ponieważ serce jest oczyszczone. Ponieważ droga jest oświetlona. Ponieważ Bóg jest przed nami. Nie jesteśmy powołani do podbijania świata o własnych siłach. Jesteśmy powołani, by stać. Stać w prawdzie. Stać w wierze. By stać w świetle. A jeśli dziś stoisz, raduj się. A jeśli upadniesz, wstań.
Bóg nie opuszcza tych, którzy chcą być z Nim. On jest zawsze tam, gdzie serce jest czyste. Kiedy Dawid mówi, będę błogosławił Pana w zgromadzeniu, mówi o uwielbieniu jako odpowiedzi. Nie o tradycji. Nie o religii. Ale o odpowiedzi duszy. Kiedy Bóg oczyszcza, dziękujesz. Kiedy Bóg prowadzi, chwalisz. Kiedy Bóg zbawia, składasz świadectwo. Tak więc całe życie Dawida nie jest serią zwycięstw. To seria odpowiedzi. A jeśli stoisz, to nie jest twoja zasługa. To łaska. Więc odpowiedz na nią. Błogosław Pana. Dziękuj Mu nie tylko słowami, ale i życiem. Swoimi decyzjami. Swoimi krokami. Swoimi reakcjami. Niech każdy twój dzień będzie krokiem na tej prostej ścieżce. Nie dlatego, że jesteś bez winy, ale dlatego, że wybrałeś prawdę. A prawdą jest Chrystus. On jest twoją drogą. On jest twoją prawością. On jest twoją siłą. Niech Psalm dwadzieścia pięć pozostanie nie tylko tekstem, który czytamy, ale wewnętrznym testamentem. Niech jego słowa rozbrzmiewają w twoim sercu każdego dnia. Panie, wypróbuj mnie. Panie, prowadź mnie. Panie, oczyść mnie. Obiorę prostą drogę i nie zawrócę. Niech to nie będzie tylko modlitwa, ale życie. Życie człowieka, który nie szuka chwały, ale szuka światła. Nie opinii ludzi, ale aprobaty nieba. Wtedy nie tylko będziesz stał mocno, ale zobaczysz Boga działającego w tobie, przez ciebie, dla Jego chwały. I powiesz, nie ja, lecz Pan we mnie. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.